Witamy Państwa w tej pięknej scenerii.
Przyroda, y, morze, znaczy jezioro, y, y, zbiorniki wodne, ryby, ludzie, y, to dokładnie, tak. Romantyczna sceneria, jak hmm. Kochanowski w Czarnolesie. I nagrywamy właśnie tutaj Euro Studio, odcinek czwarty chyba.
Dzisiaj jestem ja, Maciek, i oczywiście.
Ora et Labora, moi drodzy, tak jest. Dzisiaj przeanalizujemy sobie jedną ósmą finału Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zapraszam do oglądania programu. Tutaj pan Maciej, zapraszamy do wygłoszenia paru opinii na temat meczy jednej ósmej finału.
Mm, powiem tak, głównie odbyło się bez żadnych dogrywek niepotrzebnych. Chyba była jedna, tak?
No, w sumie to dwie, znaczy jedna z karnymi była, a jedna się skończyła
No, jedna z karnymi, które wygrała, <clears throat> zgrała Słowacja z Portugalią. I powiem tak, chciałem o tym meczu się wypowiedzieć troszeczkę, Portugalia-Słowacja. Powiem tak, że trzeba być dziwnym człowiekiem, żeby nie trafić karnego, jako Ronaldo w sto czternastej minucie, żeby strzelić lekki strzał Oblakowi, żeby w ogóle go nie zmylać. I trzeba być dziwnym Słowakiem, żeby nie trafić żadnego karnego w serii rzutów karnych, gdzie gra ma się toczyć do pięciu i kto nie trafi, ten przegrywa, a nie, że cała drużyna sobie podchodzi, sobie strzela w lekko i potem wielki Diogo Costa. Nie, nie, nie. I Portugalia była dobrze przygotowana na to spotkanie i dzięki swojemu przygotowaniu z karnymi Diogo Costa wygrał im ten mecz. Kolejny mecz to Gruzja. Ja nie rozumiem, jak można bronić się z Hiszpanią i jak można nie wykorzystać tej sy- sytuacji. Mikuładze, zapewne będziesz to widział. Człowieku, ja bym to strzelił, a ty nie strzeliłeś. Dobra, powiedzmy Mikautadze, Jezu, jeden pies.
Mikautadze. Mikautadze, Gruzin.
Gruzin, napastnik, Baskat, potężny zawodnik.
Adze, Adze. Tak.
Kolejny mecz Austria-Turcja, to jest ostatni, na którym troszeczkę krócej chciałbym się wypowiedzieć, bo analizę będzie robił pan Mikołaj. I, i no, Baugma, Baugmatrel.
Ten taki, no.
<laughs> Bał, Baugma, <laughs> ba, Baugatrel. <laughs> Nie wiem, jak ty masz tam na imię. Człowieku, po co ci Bóg dał głowę, żebyś mógł niej strzelać, a nie strzelać na... <clears throat> Ile można nie trafiać? Ja tego nie rozumiem. Weź, człowieku, straf z tej głowy. I znowu wielki bramkarz, wielki, bo obronił dziewięćdziesiąta minuta strzał. Ale jak leci piłka na głowę ci z piątego metra, to ty musisz ją skontrować i strzelić do bramki. I nie ma, że wielki bramkarz, tylko słaby napastnik.
No ale Gunok się pięknie wyciągnął.
Przestań. To był strzał w ogóle nie kontrujący, to był strzał w środek, zobaczcie sobie. Zresztą bramkarz mógł sobie stać w środku i złapać sobie tą piłkę.
Ale on wolał ekwilibrystycznie to zrobić.
Dokładnie.
Bo to ładnie wyglądało.
No i dalej to... No powiem tak, no jak Austria takich meczy nie wygrywa, no to co oni chcą więcej robić? No nie wiem. Tak więc panie Baugman... <laughs> Kurczę. Bał, Bauga, Baumgartnerze.
Niech pan strzela gole, bo na tym polega piłka nożna. To jest tyle, tyle z mojej strony. Chciałem bardzo serdecznie wszystkich Państwa pozdrowić, zaprosić na kanał K S Nikosiowica.
I ja powiem na przykład o innych meczach, na przykład o meczu Szwajcaria-Włochy, że Włochy grały fatalnie, że nie dało się na to patrzeć, że ciężko w sumie myśleć, że to w ogóle mistrzowie Europy byli. Szwajcarzy wyglądali przy nich jak drużyna absolutnie światowej klasy i kto wie, być może taką są. W ćwierćfinale zmierzą się z Anglią, która z kolei pokonała Słowację po strasznych męczarniach, kiedy Bellingham musiał w ostatniej minucie doliczonego czasu walić przewrotkę, żeby to się pomyślnie dla Anglików skończyło. I myślę, że Szwajcaria jest faworytem tego spotkania. Z kolei moja Belgia odpadła. Lukaku zbytnio się nie popisał znowu, niestety. Francja też nie pokazała wybitnego futbolu, ale po tym właśnie się poznaje yy, czołowe drużyny, proszę Państwa, że nawet jak coś nie idzie, jak Francji i nie są w czołowej formie, to jednak jakoś te bramki wbijają, albo wbijają tak, że przeciwnicy sami sobie wbijają, jak na przykład Vertonghen to zrobił. I Francja zagra z kolei z Portugalią, o której już mówił pan Maciej. I tutaj, jak widzimy, jest rewanż za finał Euro dwa tysiące szesnaście, w którym wygrała Portugalia. I ja na taki rewanż liczę. Co jeszcze było? Niemcy-Dania było. O. Niemcy zaczęli mocno, tam się popisał parę razy Schmeichel. Potem Dania niespodziewanie odpowiedziała. Andersen strzelił gola, którego nie uznał V A R. A parę minut później V A R uznał, że Andersen dotykał ręką w swoim polu karnym. I, i Havertz strzelił karnego i, no i potem już gra Danii się załamała i Niemcy przeszły sobie. I Niemcy zagrają z Hiszpanią. To będzie przedwczesny finał i, i, i tutaj się mm, zdziwię, znaczy zdziwiłem się sam własnym zachowaniem, bo doszło do takiej sytuacji, że ja, polski patriota, będę kibicował za Niemcami. Deutschland, Deutschland, für Deutschland, tak, i Deutschland über alles, ponieważ po prostu y, nie mogę dopuścić, żeby ten zespół niespokojnych nóg wygrał na czele z Jamalem i resztą tego y, towarzystwa. Co tam jeszcze mamy w ćwierćfinałach? Y, Turcja, Holandia, no.
Mm, czekaj. No oczywiście, no i tu wygra Turcja.
No. To o Turcji już mówił pan Maciej. Holandia Zagrała dobrze z Rumunami, znaczy oprócz pierwszych dwudziestu minut, bo w pierwszych dwudziestu minutach no to w sumie Rumuni przeważali, ale potem wszedł magiczny Cody Gakpo, dał konkret, dał bramkę. No i potem Holandia kontrolowała mecz, to był w zasadzie najgorszy mecz Rumunów. Rumuni w końcu zagrali jak Rumunia, Holandia w końcu zagrała jak Holandia i pewna wygrana trzy zero, ale mecz Holandii z Turcją może być ciekawy, bo, bo Turcja zaprezentowała się bardzo dobrze na tle mocnej Austrii. I właśnie może Turcja przejdzie, może to Turcja wróci po, po szesnastu latach do czołowej czwórki Euro, kto wie. No myślę, że teraz nadszedł, nad, nadeszła pora na najlepszy segment, tak, tutaj piękne widoki, piękne. Te, te pola malowane zbożem rozmaitym. Chociaż nie ma tu pszenicy ani żyta, ale do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych nad błękitnym Wrocławiem rozciągnionych. Dobra, proszę Państwa, analiza! Proszę Państwa, analiza. Panie Macieju, co pan chce, żebym analizował na tym pięknym meczem?
Ja bym y, chciał, że... No piękne, piękne.
No.
Ja bym chciał, żeby pan mi opowiedział trochę o bramce Gruzji z Hiszpanią.
A tej, co tam strzelili.
No, tej...
<laughs> Okej. Myślę, że tutaj przyda się całe boisko.
I...
Chce pan jeszcze coś dodać?
Powiem tak, że pachnie bardzo portem w Świnoujściu, to chciałbym dodać. I to tyle.
Tak, nie będzie żadnego portu w Świnoujściu, bo go rząd nie wybuduje.
No bo go nie ma. No.
Bo to wina Tuska.
<laughs>
<laughs> Żartowałem. Nasz kanał jest neutralny politycznie. Dobra. Nad jeziorem, tak?
Jezioro.
I to tutaj generalnie ten gol padł w jakiejś dwudziestej chyba minucie, czy tam osiemnastej, coś takiego. I to był moment tego meczu, w którym Gruzini byli w głębokiej defensywie, w zasadzie całym zespołem. No całym, całym, nie? I tutaj Hiszpanie, no Hiszpanie niby mądrzy są, teoretycznie są mądrzejsi, więc nie atakowali niby całym zespołem, tylko no tam pięcioma, sześcioma zawodnikami, a tutaj, a tutaj dziesiątka, bo oczywiście Mamardaszwili w bramce, ten super, Superman, Spiderman. No i tutaj, no yy, Hiszpanie tam coś robią sobie, podają jak zawsze, jak totalni idioci. I no i tam Gruzini przyjmują piłkę, przecież to jeszcze nie jest gol dla Gruzji, jak Gruzini przyjmują piłkę. Ale co wtedy się dzieje? Generalnie Gruzja w swoich atakach bazuje absolutnie tylko na dwóch zawodnikach, czyli na Kwaraccheli i Mikautadze. Ale wyjątkowo w tej akcji uwolnił się nam ktoś jeszcze, bo Mikautadze zupełnie się wyłączył, chociaż był gdzieś na połowie przeciwnika. Ale uwolnił nam się Kakabadze sensacyjnie. To jest zawodnik Cracovii.
To jest za...
Nie, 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 rób, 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 rób.
zawodnik Cracovii, który no gra w Ekstraklasie. I on tutaj tą piłkę bezpańską, można powiedzieć, zgarnął. I okazało się, że pana Macieja podniecają gołębie. Pan Kakabadze przejmuje tą bezpańską piłkę. I wtedy się okazuje, że ci mega mądrzy Hiszpanie, którzy przecież zostawili linię obrony na linii obrony, wcale nie są tacy mądrzy, bo Kakabadze sobie idzie, w zasadzie, no kurczę, ta. No idzie sobie prawie, prawie do dwudziestego metra przed bramką Hiszpanii, w zasadzie bez, bez przeszkód. Gdzie są boczni obrońcy Hiszpanii? Znając życie, pewnie są za wysoko. I próbują go gonić, ale wtedy, jak mówiłem, nie ma Mikautadze, ale jest Kwaracchelia, który tutaj bramki nie strzeli, ale będzie miał swoją rolę. Jest tu Kwaracchelia, jest pan Lenorm, Lenormand, yy, obrońca hiszpański. Yy, no i jest wrzutka w pole karne, taka centra, taki można powiedzieć, bardzo cięta piła, takie są najlepsze właśnie, tak zwany centrostrzał. Gdzie się tego nauczył Kakabadze? No wiadomo, że w Ekstraklasie.
Puls.
I tutaj Kwaracchelia no nie ma szans na strzelenie bramki. Yy... <laughs> A gołębie.
<laughs> Gołąb, ale śmiesz.
Ptactwo rozmaite, no tak jest.
No i to też się chyba wytnie. Moim ptactwo się nie wytnie.
Nie, ptactwo jest fajne. Ptactwo jest jak tkactwo.
<laughs>
I to, i to piękne, ale i to, i to boli czasami. I co robi Kwaracchelia?
To jest, to jest dobre, to jest dobre.
Kwaracchelia jest skryty, no, ale pcha, delikatnie pcha Lenormanda i Lenormand zamiast wybić piłkę albo zrobić cokolwiek, co przeszkodziłoby Kwaraccheli w zdobyciu bramki, po prostu to jest on. I nagle on majestatycznie wypina brzuch, którym pokonuje Unaia Simona i to jest gol dla Gruzji. I co? I co, proszę państwa, z tego wynika? Bo ktoś może powiedzieć, Hiszpania wygrała cztery jeden, więc to nic nie zmienia. Ale nie, proszę państwa, bo w następnym meczu Hiszpania gra z Niemcami. Niemcy to jest lepsza drużyna niż Gruzja. Niemcy skarcą ich, proszę państwa, tak niemiłosiernie, że Hiszpanie to jedynie będą mogli w swojej ojczyźnie wrócić i być rozjechanymi przez te byki z czerwonymi płachtami. Bo takich kibice znienawidzą. W każdym razie, w razie bądź każdym, no, jest, będzie ukarana Hiszpania moim zdaniem, gdyż, gdyż on, on, oni wierzą cały czas w tiki-taka, a to już jest, proszę państwa, w pewnym sensie przeżytek, można powiedzieć. Teraz jest preferowana nowa odmiana futbolu totalnego, bazującego na motoryce i tak dalej. Ja również jej nie preferuję. Ja preferuję zupełnie coś innego jeszcze, jeszcze niż to i niż, niż tamto. Ale proszę zauważyć, jak grają Niemcy, proszę zauważyć, jak gra Hiszpania. Jak Hiszpania wygra, to będę zaskoczony.
I jeśli tak będzie, to będę też smutny. Ale zobaczymy. O, jest tam kaczorek, tak jest.
No jest, nasz kaczorek.
Jest.
Jest, ten, którego, ale to jest taki młodziutki kaczorek. Za chwilę przyjedzie jego mamusia.
Kaczorek młodziutki, piękny, malutki.
Jak, taki jak Lamine Yamal, cudowny. Żartuję, żartuję, żartuję.
Lamine Yamal jest cudowny.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Jak ktoś tu nie powie, że Lamine Yamal jest cudowny, to może się spodziewać agresywnej reakcji.
Dobra.
Ale jeszcze a propos kaczorka. Kaczorki są jak takie małe kamienie. <laughs> Też y, czasami wpadają do wody i też są małe. No.
Ależ konkluzja.
Proszę Państwa, Ora Et Labora. Do widzenia.
Moi drodzy. No i cześć.